Cześć, sianko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w sto pięćdziesiątym siódmym odcineczku na serii na polskiej wsi, a na samym wstępie zostawcie piętnaście łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca sierpnia po dwa tysiące dziewięćset subskrybentów, więc zostaw tego suba i wyślij ten filmik koledze lub koleżance, żeby jak największe grono go zobaczyło. Napiszcie hashtag Kamaz, Kamasa, ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób. Co? Co będziemy w tym odcinku robić? Dlaczego hashtag Kamaz? Co? A na samym, widzowie, wstępie, yy, jak sami wiecie, przedstawiam, przedstawiam wam na serii, co się pozmieniało po ostatnim odcinku. No, no niestety, widzowie, po ostatnim odcinku na tej serii przepięknej się nic nie pozmieniało, bo, bo ostatni odcinek to był tak, ładowanie na Kamaza ziemi i no, no ciężkie kopanie było i kupno beczki do gnojowicy. Co? No, otóż, widzowie, się nic nie, nie pozmieniało, lecz troszkę się pozmieniało z racji tego, że napełniłem Kamaza ziemią. Oczywiście nas, czy nasypałem, oczywiście zasypałem przyczepkę, przyczepę tą od Kamaza, widzowie, całą ziemią, no bo jak sami pamiętacie, w, osta w ostatnim odcineczku zasypaliśmy ją do połowy ziemią, więc ja poza odcinkiem ją zasypałem. Oto oczywiście tą koparką z żółtą ją oczywiście zasypałem. Tutaj oczywiście tą koparkę postawiłem, no bo wczoraj ogólnie padał deszcz, więc ja mówię, widzowie, że jakby tutaj, jak tutaj napada deszcz w tym dole, no to to już potem nie wyjadę koparką, ale już tak teraz patrzę, że wody tutaj praktycznie nie ma, więc chyba musiał letki deszcz padać. Co? W dalszej części odcinka sobie, widzowie, pojedziemy tego Kamaza wysypać, tą oczywiście ziemię z tego Kamaza tam do tego dołu, na tą, na to, na tą łąkę, ale to, ale to w dalszej części odcineczka. Tutaj też koparka stoi, ale my, widzowie, nie przedłużając, lecimy oczywiście do naszego John Deere'ka. Jak sami widzicie, Fędzior się oczywiście nasz jeszcze nie sprzedał. Nie wiem, że tak naprawdę, nie wiem, kiedy on się tak naprawdę sprzeda, lecz wątpię, czy się on w ogóle, ten Fędzior sprzeda, ale to yy, co? Yy, lecimy sobie teraz, widzowie, po John Deere'ka i będzie Będziemy oczywiście w tym odcinku rozlewać gnojowicę. No, tylko jak na razie, widzowie, gnojowice będziemy rozlewać, no bo już wszystkie łąki mamy praktycznie poogarniane. Jak nie wiesz, jak nie Jak mi nie wierzycie, no to wam oczywiście pokażę. Tą łąkę mamy oczywiście ogarniętą, tą łąkę też mamy ogarniętą. Tutaj nie mamy tej łąki jeszcze ogarniętej i jeszcze tą łąkę trzeba ogarnąć, więc no, dwie łąki mamy ogarnięte, dwie łąki jeszcze nie mamy ogarnięte, ale to na spokojnie się zrobi. Wszystko oczywiście w swoim czasie będzie. Co teraz oczywiście jedziemy napełnić beczkę. Myślę, że do, tutaj nie będziemy wybierać z tej obory gnojowicy, tylko wybierzemy sobie z tej obory gnojowice, no bo tutaj jest już bardzo dużo. Teraz tak patrzę, że ja mam takie lagi na tej serii, że szkoda gadać. Już coraz trudniej się tak naprawdę gra na tej serii mi, ale to mam nadzieję, że widzowie, jak sprzedamy troszkę maszynek na tej serii, no to może się ta płynność na tej, na tym save'ie się poprawi, ale to wątpię, co. E, tutaj oczywiście, no niestety trzeba widzowie się napełnić tutaj, dobra. E, aha. Czekajcie, czy my ogólnie mamy tutaj się napełnić? Aha, dobra. Już się oczywiście widzę. E, czekajcie, bo tutaj trzeba tak naprawdę widzowie zobaczyć, do obora ma osiemdziesiąt pięć litrów. A ta ma dwadzieścia trzy, więc no. Co? No tutaj oczywiście w tej oborze wybraliśmy troszkę gnojowicy. Ta, ta chyba widzowie, ta beczka ma chyba dziesięć tysięcy litrów z gnojówki ogólnie. Ta, ta, dobra. I dobra, jednak oczywiście już mamy beczkę oczywiście napełnioną z tej obory, więc jest oczywiście dobrze. Chudów nie musieliśmy oczywiście włączać, to już tak widzowie ten odcinek, tak patrzę, że on naprawdę szybko leci. Tutaj oczywiście stoi nasz Volkswagenik. No, nie postawiliśmy go do garażu z racji tego, że nie postawiłem widzowie go do garażu, no bo po co, skoro i tak jest on cały czas, widzowie, ten samochód jest w terenie razem ze mną tak naprawdę, no bo ja ciągle nim tak naprawdę jeżdżę, tak patrzę, że tutaj jest samochód, więc no, no widzowie, tutaj też tak naprawdę tutaj też widzowie na tym gospodarstwie będzie troszkę tych maszyn będzie trzeba sprzedać, no bo już te lagi tak naprawdę już, ja mam już po prostu dość, ja mam już tych lagów tak naprawdę dosyć na tej serii. No nie wiem, też widzę, ja myślałem, żeby tak naprawdę przy, e, tą mapę troszkę pousuwać obiektów z tej mapy, ale też stwierdziłem, że jak usunę obiekty, no to będę musiał tak naprawdę stworzyć nowego save'a, no bo to nic nie da już ten save, no bo na tym save'ie już jest prawie dwieście pięćdziesiąt godzin, więc no to, to nie ma się co tak naprawdę dziwić, więc ja bym musiał tak, mapę usunąć, no to po prostu usunąć niektóre obiekty z tej mapy, drzewa też niektóre, ale też bym musiał tworzyć od nowa save'a, budować gospodarkę od nowa, a Ale to widzowie tak naprawdę się no nie opłaca tak naprawdę tego robić od początku. Pewnie powiecie dlaczego. Ja już wam oczywiście wam tłumaczę dlaczego. Yy, to z racji tego, że wychodzi w listopadzie nowy farming, więc no, zostało nam tylko tak: sierpień, wrzesień, październik, listopad. Tylko cztery miesiące. No chyba że zrobię tą serię do końca roku, więc jeszcze pięć miesięcy pozostało, więc no. No mogę widzowie wam obiecać tylko tyle, że tej serii już w następnym roku tak naprawdę nie będzie. No w sumie jakbyśmy zrobili do dwudziestego piątego roku, do lutego, no to ta seria by miała dwa lata tak naprawdę. Ale to i tak bez, zrobię tą serię widzowie do końca roku i będzie tak naprawdę... Czy będzie nowa seria? Tego nie wiem, no bo na pewno będzie w nowym farmingu seria też nowa. Ale to zobaczycie tak naprawdę jaka, więc cztery serie mieć na kanale, no to to tak średnio oczywiście, więc no. Co? Dobra, co widzowie, widzimy się oczywiście po krótkim cięciu. Ja, widzowie, no niestety musiałem przerwać nagranie, ale to myślę, że mi to oczywiście, widzowie, wybaczycie. Co? My oczywiście jedziemy sobie, jeszcze widzowie, oczywiście sobie napełnimy sobie, widzowie, tą beczkę i myślę, że yy, po tutaj oczywiście przyjedziemy na łąkę rozlać, to oczywiście beczkę się oczywiście rozlejemy to i pojedziemy sobie, widzowie, potem kamazem to wysypać tą ziemię i będziemy chyba skończymy ten odcinek, no bo ja, widzowie, nie robię takich długich odcinków w wakacje tak naprawdę, no bo staram się robić dwadzieścia minut odcineczka, ale i tak w wakacje były odcinki tak naprawdę mało, mało było odcinków z tym. No niestety muszę to powiedzieć, że było mało wakacji w lipcu oczywiście odcinków, ale no niestety nie miałem oczywiście czasu, ale już oczywiście do was, widzowie, wracam z odcinkami co drugi dzień w sierpniu oczywiście. No niestety widzowie mia- miałem powrócić w sierpniu, od sierpnia mia- miałem oczywiście powrócić z odcinkami, ale wróciłem jeszcze w lipcu, na ten koniec lipca oczywiście wróciłem i teraz widzowie będą odcinki co drugi dzień, więc y, będzie, będę się oci- oczywiście widzowie się starał nagrywać co drugi dzień odcinki, save'y też będą oczywiście na moim kanale i widzowie się w końcu postaram wrzucić linki do save'ów oczywiście na mojej grupie tak naprawdę, no bo już się dużo osób się pyta, kiedy save, kiedy save, kiedy tamto, kiedy będą linki do save'a, więc ja widzowie powiem tak. Będą save'y, spokojnie, wszystko w swoim czasie oczywiście będzie. Muszę widzowie oczywiście się jeszcze przyzwyczaić do tego komputera, no bo ja też widzowie nie odpalałem tego oczywiście farminga przez długi czas oczywiście, więc co?
Wasze oczywiście zdrowie. Musiałem się oczywiście napić się herbatki. Co? Beczka napełniona, możemy oczywiście jechać. Myślę, że w sumie wyjedziemy sobie tyłem, tylko musimy oczywiście sobie otworzyć bramę, no bo teraz widzę bramę od, mus, mus, otwieram, z, zamykam zawsze, no bo żeby za, żaden złodziej tutaj mi nie wleciał. Kiedyś no to mogło, mogła być i brama cały czas otwarta, ale teraz mam, widzowie, duże maszyny mamy, więc no niestety trzeba tą bramę co zamykać, żeby nikt nam nie ukradł żadnych tak naprawdę maszyn, więc co? Otwieramy bramę, Ursu, Ursulindo nasz oczywiście tutaj stoi, ale to na niego też, widzowie, przyjdzie czas na, no, maszynę on też, widzowie, będzie miał swoje, no i jak na razie do John Deere'ka kupujemy maszynki, ale ta, widzowie, beczka tak naprawdę pasuje z tym John Deere'kiem. Nie ma co ukrywać, tutaj też, widzowie, drzewko, bro, nie ma oczywiście drzewka, ale ja no niestety muszę, podmieniałem kolonię oczywiście i no niestety e, no, nie ma drzewka, no bo musiałem to chyba drzewko zedytować, jak dobrze myślę, ale to mniejsza tak naprawdę. Oto co, my tutaj też, widzowie, jest pole chyba z ziemniakami, jak z tego co widzę. Aha, dobra, przyjechałem oczywiście po polu z ziemniakami, tu pole jest, ale też, widzowie, chciałbym to pole w przyszłości kupić i żeby oczywiście z tamtym polem połączyć i mieć no, duże pole koło domu, żeby mieć tak naprawdę. Tutaj też oczywiście, widzowie, będę oczywiście teraz to pole też kupował, tak naprawdę też, no w sumie będę się starał, widzowie, kupić to pole tutaj, o to. I tutaj, widzowie, byśmy to w te choineczki oczywiście wycięli i by było, i by była tak naprawdę fajna łąka dodatkowa tak naprawdę i by, byśmy mieli pięć łąk takich fajnych, no bo tutaj pole małe, tutaj jest, jest, widzowie, za małe pole, żeby zrobić pole, więc łąka jak w sam raz. Co z tego, żeby dało nam tak naprawdę, by dało nam siedem belek, ale zawsze to coś, co. Dojeżdżamy oczywiście na naszą łąeczkę tędy. Myślę, że widzowie, tutaj jest fajny klimat. Dobra, sobie pojedziemy tutaj od tej strony, żeby już mieć yy, tą stronę już z głowy. Tutaj, widzowie, też trzeba ziemi nasypać w tym odcinku. Właśnie tutaj przyjedziemy kamazem, żeby tą ziemię oczywiście tutaj zasypać i wyrównać to pole ładnie i to oczywiście skończyć tak naprawdę. E, tą łąkę wyrównać i żeby, widzowie, już tutaj trawa tak naprawdę nam rosła już na tej łące, gdzie ten dół jest, i żeby oczywiście jeździć po całości pięknie.
No bo tu widzowie rozkopaliśmy to, bo tak naprawdę skrzynia tutaj była, co ją znaleźliśmy, co ona wybuchła nam. I wybuchła nam oczywiście gospodarstwo, ale cóż poradzić mogę na to tak naprawdę, co? E, myślę, że widzowie rozlejemy tą beczkę i tutaj tak naprawdę jeszcze będą dwie beczki do rozlania na tej łące. Tutaj też dwie brzózki widzowie są, ale to jedną trzeba widzowie usunąć, tą wielką brzózkę, no bo ona jest i tak usunięta, no bo jak podmieniałem kolonię, no to nie wszystko tutaj zedytowałem tak naprawdę. E, tak teraz patrzę, tam zrobił mi się malutki mijak, ale to mniejsza. Oto co? E, teraz widzowie tak patrzę, że brakuje nam już mało subskrybentów do trzech tysięcy, no bo tam teraz jak ja to nagrywam, no to brakuje sto siedemdziesiąt pięć subskrypcji do trzech tysięcy. Fajnie, że fajnie by było, jakby te suby, no to wbił, byście wbili widzowie do końca wakacji. Tak naprawdę to trzy tysiące, taka niespodzianka na koniec wakacji. Fajn, fajnie by była, fajna by była taka niespodzianeczka trzy tysiące, więc myślę, że ja widzowie i tak chciałbym, żeby wbić do końca roku pięć tysięcy subskrybentów, ale czy mi się to uda, czy nie, no to tego akurat nie mam pojęcia, czy mi się to uda wbić te pięć tysięcy do końca roku. Fajnie by było, ale to już jest takie marzenie grube, ale lecz nie ukrywam, może byśmy wbili te trzy, trzy, te pięć tysięcy do końca roku. Nie mówię, że nie, nie mówię, że tak. dziesięć tysięcy, no to to już w ogóle to jest marzenie, to widzowie na dziesięć tysięcy, no to w ogóle będzie live dwunastogodzinny, pokaz stanowiska i będzie jakiś na pewno quiz, ale to, a i odcinki oczywiście będą z kamerką też na dziesięć tysięcy subskrybentów, ale to jeszcze tak naprawdę da daleko. Co? Tutaj oczywiście też coś takiego musimy porobić. Tak teraz patrzę, że to pole zrobimy na tej jednej beczce. Tutaj oczywiście widzowie się troszkę przetniemy. No niestety trzeba się oczywiście przeciąć, żeby nie było. To o, ale ta beczka, no to tak pasuje. Tak pasuje do tego John Deere'ka tak naprawdę, ale już wyobrażam sobie tego John Deere'ka widzowie po ściernisku, jak rozlewa tą beczką. Matko boskie, jak to będzie pięknie. Jakie to będzie piękne ujęcie. Ale wam nie powiem, ale tak szczerze, chyba jeszcze nigdy nie rozlewaliśmy yy, gnojowicy na ściernisko na tej serii, więc fajnie by to wyglądało, no bo chyba na pewno nie. No w-, tak, nasza pierwsza beczka no to była ta mała, co mamy ją na, bied-, na biednym rolniku, ale tutaj tą beczką wcale nie rozlewaliśmy gnojowicy i ona tak w ogóle chyba do dzisiaj stoi, ta beczka, tak, do dzisiaj stoi, no bo ona stała obok rozrzutnika, rozrzutnik sprzedaliśmy i, i beczka oczywiście ta została, więc no. Mamy trzy beczki gno, do gnojowicy tak naprawdę na tej serii, więc no.
E, ta druga, tą drugą widzowie czerwoną, co ją kupiliśmy, no to też chyba ją, jej ani razu nie użyliśmy po ściernisku, nie było rozlewania gnojowicy, więc w tym sezonie będzie pierwszy raz rozlewanie gnojowicy po ściernisku na tej serii, więc fajnie będzie tak naprawdę i jeszcze tak naprawdę pięknym naszym sprzęcikiem, no widzowie, nie będę wam nic oczywiście zdradzał, no bo na tej serii będzie oczywiście dużo nowych nabytków w tym sezonie, no bo nie ma co ukrywać, kolejnego pewno sezonu, kolejnej wiosny już na tej serii tak naprawdę nie będzie na tej serii, no bo już wyjdzie nowy farming i będzie zakończenie tej serii, więc no niestety, albo może widzowie będzie, ale ja widzowie przewinę do wiosny i zrobię oczywiście zakończenie tej serii na wiosnę. Matko Boska, spowodowaliśmy wypadek, ale to się jeszcze tak naprawdę zobaczy, no bo tu jeszcze jest dużo tematów do zrobienia na tej serii, dużo oczywiście wszystkiego, ale to zobaczycie jakich tak naprawdę. Nie będę wam, wam nic zdradzał jak na razie. Mam nadzieję, że widzowie tylko, że za tutaj oczywiście wykopiemy te buraczki, zrobimy akcję kiszonką, akcję kiszonkę na tej serii taką, jaką powinna być, czyli sieczkarnią i dwa zestawy odwożące, ale to myślę, że i tak będzie tak. No niestety widzowie. Szkoda troszkę tego mi tej serii kończyć, ale to jeszcze daleko tak naprawdę do zakończenia tej serii, ale no niestety troszkę ubolewam nad tym, nad tym, że nie zrobiłem wszystkiego na tej serii praktycznie, bo ta seria tak naprawdę na, na początku zapowiadała się gruba, a tu troszkę wyjdzie lipa. Tak, widzowie, mamy tą beczkę z, pie-, z pierwszych odcinków, no w sumie ta beczka jest od początku tej serii, ta szara, no. No niestety, beczka jest, talerzówka też jest trzymetrowa, więc będzie, widzowie, trzeba ją też tą talerzówkę wymienić, ale kiedy, no to nie mam pojęcia. Co, tutaj też coś takiego, dobra. Y, tutaj też y, coś takiego, myślę, że widzowie postawimy tutaj sobie, widzowie, John Deere'ka, gdzie postawiliśmy go w poprzednim odcinku. Tutaj Kejsior, widzowie, też czeka z turem na zbieranie belek słomy, no chyba że widzowie ładowarkę kupimy albo weźmiemy na, na testy ładowarkę, ale to się jeszcze tak naprawdę co e, baczy, co tutaj gasimy sobie John Deere'ka i idziemy teraz do, do Kamaza tak naprawdę, więc no co, Tutaj też widzowie sobie przeskoczymy przez płot, no bo ten płot też będzie tutaj tak naprawdę likwidowany, nie ma co ukrywać. Yy, co, teraz idziemy sobie do Kamaza, dobra. Odpalamy Kamazika i jedziemy na tą łąkę wysypać to. Yy, czekajcie, ja tutaj widzowie, tutaj coś takiego. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Dobra, mam nadzieję, że tylko tutaj się wyrobimy. Znaku nie zawadzimy. Znak oczywiście wywaliliśmy, ale to i tak te znaki na tej wiosce są wywalane co chwilę. Co, Fędzior sobie tutaj stoi. No niestety, żaden samochód się przy naszym Fendzie nie zatrzymuje, no bo z racji tego, że pewno już każdy widzi to. I tak te samochody, no to pewnie, pewnie co niektórzy no to tą drogą jeżdżą codziennie, więc widzą, że ten Fędzior już stoi od kilku miesięcy tutaj, więc pewnie myślą, że ten Fędzior jest, jest jakiś zepsuty, ale on tak naprawdę, widzowie, też ten nasz Fędzior nie jest zepsuty, on jest bardzo dobry. Ale co, jak się ten Fędzior nie sprzeda, no to może go zostawimy na tym gospodarstwie i go zrobimy pod tura, kto wie. Kto wie, tego nikt oczywiście nie wie, albo go wymienimy może na większego Fenda. Nie wiem, być może i tak będzie, być może i tak nie będzie, ale to się jeszcze zobaczy. Co, dojechaliśmy na pol, na łąkę, tutaj gdzie teraz to tak naprawdę wysypać. Dobra, sobie widzowie wysypiemy sobie tutaj to. Dobra, tutaj coś takiego sobie widzowie wysypiemy, dobra. Yy, yy, yy. Nie. O, dobra, co? Wy, wysypujemy widzowie. Ja widzowie pewno i tak będę musiał zrobić cięcie, żeby tą przyczepę drugą wysypać, no bo tak naprawdę będę musiał te barierki schować, odsunąć ręcznie. I a te barierki widzowie są troszkę bardzo ciężkie, więc co? Ja zrobię widzowie cięcie, odsunę te oczywiście barierki i będziemy się widzieć po krótkim oczywiście cięciu. I co widzowie, widzimy się oczywiście po krótkim cięciu, ale no niestety stała się oczywiście tragedia, nie zdążyłem barierek odsunąć, no bo widzowie, mówię, po co odsuwać barierki, jeśli sobie widzowie przejadę na wprost, więc no, oczywiście Kamaz sobie widzowie tak stoi, a przyczepa, popatrzcie jak ona stoi, troszkę coś tam wysypałem, ale no niestety zsunąłem się, zsunąłem widzowie się praktycznie, no bo można tak naprawdę powiedzieć, że chciałem przejechać po tym tutaj i jak mnie zsunęło Kamazem, no to poszłem razem z tą przyczepką, jak możecie zauważyć przyczepka, no to Ech, stoi jak stoi, no niestety prawie zaczep się urwał od tego Kamaza, ale no niestety jakoś jest, patrzcie, patrzcie jak ogólnie jest wygięty ten zaczep, no niestety. Wygołem zaczep w Kamazie, no bo mi się oczywiście tych barierek nie chciało odsuwać, nie ma co ukrywać. No niestety, stała się tragedia, zsunąłem się Kamazem, nie wiem jak to wyciągnąć. Nie mam pojęcia, ale co? Ta piękna tragedia oczywiście w tym odcinku to już chyba będzie na tyle. Ja widzowie będę się chyba z wami żegnał, no bo no co tu dużo pokazywać. Stała się tragedia, ja oczywiście idę na piechotę, na gospodarstwo, no bo nie mam nic. Nie mogę oczywiście odczepić, jakbym widzowie odczepił tak naprawdę tą przyczepę, no to tak naprawdę byłby koniec serii, no bo zaczep by odbił, odbiłby w drugą stronę przyczepy i by mnie można tak naprawdę widzowie zabiło, więc by byłby, byłby koniec serii, a tak to widzowie chyba nie chcecie, nie, nie chcecie widzowie, żeby tak ta, ta seria, żeby się tak zakończyła, no bo jest dużo planów na tą serię, więc co? W tym odcinku to już będzie na tyle, ja się z wami żegnam, widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach u mnie na kanale już za dwa dni. Co? Na razie, cześć!